Aby dodać lub usunąć widżety w Samsungu Galaxy A36 5G, należy przytrzymać palcem na wolnej przestrzeni na ekranie głównym. Następnie, kiedy mamy takie okno edycji, to na dole możemy wybrać widżety. Pojawi nam się kilka sugerowanych widżetów, które od razu możemy sobie dodać, natomiast pod spodem mamy także listę aplikacji, które posiadają jakieś widżety, które możemy sobie dodać do ekranu głównego. Na przykład wybierzemy sobie pogodę. Pojawi nam się kilka różnych widżetów, z których możemy skorzystać. Mamy także podane rozmiary i mamy dwie możliwości, aby dodać widżet. Możemy po prostu nacisnąć na widżet i pojawi nam się opcja dodaj i wtedy widżet zostanie dodany do pierwszej możliwej przestrzeni. Możemy nacisnąć i przytrzymać palcem, aby przesunąć na przykład wtedy i dać widżet gdzieś indziej. Natomiast drugi sposób na dodanie jest dosyć podobny. Jeżeli wejdziemy w widżety, to możemy nacisnąć i przytrzymać palcem na widżet i wtedy przeniesiemy się do ekranu głównego, gdzie możemy sobie od razu zadecydować, gdzie chcemy sobie zostawić nasz widżet. I wygląda to właśnie w taki sposób. W niektórych przypadkach możemy sobie powiększać także nasze widżety. Załóżmy, jeżeli mam tutaj widżet, mogę nacisnąć i przytrzymać palcem, wtedy pojawią się takie krawędzie, mogę za nie przeciągnąć, aby sobie powiększyć ten widżet. Natomiast nie każdy widżet oczywiście można sobie tak powiększać czy pomniejszać. Natomiast jeżeli chodzi o usuwanie widżetów, to wystarczy nacisnąć i przytrzymać palcem na widżet i wtedy mamy opcję usuń. Możemy także tworzyć stosy widżetów. Jeżeli naciśniemy i przytrzymamy palcem, na dany widżet, to mamy tutaj opcję utwórz stos. I kiedy wybierzemy tę opcję, możemy dodać kolejny widżet takich samych rozmiarów, który będzie się znajdował w tym samym miejscu i możemy sobie przewijać palcem, aby przenosić się między tymi widżetami. No to spróbujmy znaleźć sobie widżet o podobnych rozmiarach. Tam był bodajże 2 na 2, więc wybierzemy sobie coś podobnego. Może coś w Google będzie. Tak, mamy tutaj jakieś 2 na 2, więc dodamy sobie taki. I proszę bardzo, możemy sobie przewijać między różnymi widżetami, które są w tym samym miejscu. Możemy nacisnąć i przytrzymać palcem, aby na przykład edytować nasz stos. Możemy sobie usuwać widżety z tych stosów i możemy dodawać kolejne, o ile właśnie rozmiarowo się również zgadzają. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.